Świat usłyszał o nowym papieżu Leona XIV. 8 maja 2025 roku biały dym nad Watykanem ogłosił wybór Amerykanina Roberta Prevosta, który pragnie być blisko ludzi. Polacy, wzruszeni podobieństwem do Jana Pawła II, entuzjastycznie przyjęli nowego przywódcę Kościoła. Szczegóły w wiadomościach. Wybór nowego papieża, Leona XIV, wywołał u Polaków głębokie emocje, które można porównać do chwil, kiedy Jan Paweł II zasiadał na stolicy Piotrowej. Postać Roberta Prevosta, Amerykanina o sercu oddanym Ewangelii, została wybrana przez 133 kardynałów, a od samego początku swojego pontyfikatu Leon XIV dąży do tego, aby być papieżem blisko ludzi, czym zdobywa serca wiernych na całym świecie. W czwartek, 8 maja 2025 roku, świat obiegła przełomowa wiadomość dotycząca wyboru nowego zwierzchnika Kościoła katolickiego. Robert Prevost, decydując się na imię Leon XIV, został wybrany podczas konklawe przez kardynałów elektorów. Wybór ten szczególnie poruszył Polaków, przypominając im czasy rządów Jana Pawła II, który był nie tylko duchowym przywódcą, ale także symbolem wolności oraz miłości do bliźnich. Reakcje Polaków były niezwykle emocjonalne, a w licznych komentarzach nie kryto wzruszenia oraz nadziei związanej z nowym pontyfikatem. Tego samego dnia w Watykanie rozbrzmiała wieść o zakończeniu konklawe, gdy z komina kaplicy Sykstyńskiej uniósł się biały dym, tradycyjny znak wyboru nowego papieża. Wybór Leona XIV, który miał zastąpić papieża Franciszka, był momentem historycznym. Na balkonie Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie dokonano oficjalnej prezentacji nowego przywódcy Kościoła katolickiego. Roberta Prevosta, rodem z Ameryki, dokonano, gdy od 2023 roku pełnił kluczowe role w Watykanie. Był prefektem dykasterii do spraw biskupów oraz przewodniczącym papieskiej komisji do spraw Ameryki Łacińskiej. Ta decyzja zwraca uwagę nie tylko ze względu na jego pochodzenie, ale przede wszystkim z powodu emocji, jakie wzbudził wśród katolickiej społeczności. W pierwszym oficjalnym przesłaniu Leon XIV rozpoczął od słów przesiąkniętych duchem chrześcijańskim, które były pełne pokoju i miłości bliźniego. Podkreślił, że najważniejsze przesłanie Chrystusa Zmartwychwstałego, dobrego pasterza, polega na oddaniu życia za wierzących. Zauważył, że Bóg nieustannie błogosławi ludzkości, która potrzebuje Jego światła jako pomostu prowadzącego do miłości Bożej. Jego przemówienie było wezwaniem do tego, aby Kościół stał się jeszcze bardziej misyjny, by budował mosty i prowadził dialog, działając na rzecz jedności oraz otwartości, tak jak plac Świętego Piotra, który symbolizuje uniesione na spotkanie wszystkich ramiona. Moment wyboru nowego papieża wzbudził niebywałe emocje i zainteresowanie, szczególnie wśród Polaków, dla których postać papieża ma zawsze ogromne znaczenie emocjonalne i religijne.
Gdy Leon XIV po raz pierwszy ukazał się na balkonie słynnej Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie, wśród Polaków zapanowała atmosfera głębokiego wzruszenia. Było to chwilowe zatrzymanie oddechu, a emocje, jakie towarzyszyły tej chwili, osiągnęły swoje apogeum. Dla wielu wiernych widok nowego papieża był niemal jak déjà vu, przypominał im Jana Pawła II, papieża, który odcisnął ogromne piętno na historii Kościoła katolickiego i którego bliskość duchowa wciąż jest żywo odczuwalna w sercach Polaków. Social media szybko stały się areną, na której internauci dzielili się swoimi wrażeniami i emocjami. W krótkim czasie pojawiły się setki komentarzy podkreślających zdumiewające podobieństwo między nowym biskupem Rzymu a Karolem Wojtyłą. Użytkownicy sieci szczególnie zwracali uwagę nie tylko na wygląd, ale także na gesty i sposób bycia, które przywodziły na myśl styl papieża Polaka. Leon XIV zaskoczył wiernych swoją charyzmą i pokorą, która tak bardzo przypominała spokojne i serdeczne usposobienie Jana Pawła II. Chociaż wiele lat minęło od śmierci polskiego papieża, jego obecność jest ciągle żywa w pamięci wiernych, co sprawiło, że pojawienie się Leona XIV porównywane było do powrotu ukochanego duchowego lidera. Wielu ludzi otwarcie wyrażało swoje wzruszenie i emocje, pisząc w mediach społecznościowych, jak bardzo Leon XIV przypomina im papieża Polaka. Wzruszone komentarze wskazywały, że nowy papież emanuje tą samą dobrocią i spokojem, które były znakiem rozpoznawczym Jana Pawła II. Uczucia te nie były jedynie czystą nostalgią, lecz refleksją nad duchową więzią, jaką Polacy odczuwają wobec swoich duchowych liderów. Słowa takie jak „jakbym ujrzała Wojtyłę” czy „co tam robi Karol Wojtyła”, którym towarzyszyły wyrazy głębokiego wzruszenia, były powszechne. W ten sposób Polacy podkreślali, że w nowym papieżu dostrzegają cząstkę tego, co stało się dla nich tak fundamentalne przez lata pontyfikatu ich ukochanego rodaka. Ten rezonans wydał się niemal powszechny, nie tylko potwierdzał zbiorowe emocje, ale również ukazywał, jak silne piętno zostawił Jan Paweł II w sercach swoich rodaków, które teraz nowy papież musi na nowo rozgrzać. Czytaj również, emocjonujące wspomnienia wzbudzają wyjątkowe zdjęcie, które obiegło cały świat. Fotografia przedstawia moment spotkania papieża Leona XIV z Janem Pawłem II, co niewątpliwie pozostanie w pamięci wielu. Co może wydawać się interesujące, obecny papież Leon XIV wielokrotnie odwiedzał Polskę, co z całą pewnością przyczyniło się do jego bliskiego związku z tym krajem. W wywiadzie dla Super Expressu ojciec Beniamin Kuczała, który pełni funkcję prowincjała Polskiego Zakonu Augustianów, w ciepłych i pełnych emocji słowach wspomina nowego biskupa Rzymu. Ojciec Robert Prevost, bo takie imię nosił przed wyborem, zapisał się w pamięci wspólnoty jako prawdziwe ucieleśnienie pokory, a zarazem osoby o wielkiej duchowej otwartości. W jego obecności dawało się odczuć nie tylko poczucie wspólnoty, ale także bliskość i autentyczne człowieczeństwo, które promieniowało na wszystkich dookoła.
Na każdym etapie swojej drogi życiowej Robert Prevost konsekwentnie przypominał o tym, co uważał za fundament życia chrześcijańskiego: jedności, empatii i troski wobec tych, którzy najbardziej potrzebują wsparcia. Właśnie te wartości miały decydujący wpływ na jego wybór papieskiego imienia. Leon XIV, jak podkreślają watykaniści, swoim imieniem nawiązuje do Leona XIII, papieża, który zasłynął jako orędownik praw robotników i propagator idei społecznej sprawiedliwości. Ojciec Beniamin Kuczała wyraża ufność, iż nowy papież zdoła z sukcesem łączyć wierność doktrynie z otwartością na dialog, na wzór Jana Pawła II i Franciszka. Może pełnić rolę mostu łączącego różne epoki, podobnie jak Leon XIII, który z powodzeniem stawiał czoła wyzwaniom stawianym przez swoje czasy. Ten historyczny kontekst dodaje wyborowi imienia papieskiego jeszcze głębszego znaczenia. Czytaj również. Kożuchowska modli się za Leona XIV, a Lubaszenko wyraża swoje nadzieje związane z jego pontyfikatem. Reakcje polskich gwiazd na wybór nowego papieża są pełne emocji i wiary w jego przyszłe działania. Nowo wybrany papież Leon XIV zaplanował, że poprowadzi uroczystą mszę w symbolicznej Kaplicy Sykstyńskiej, która odbędzie się w piątek o godzinie 11. Będzie to jego pierwsze liturgiczne wystąpienie po wyborze na Stolicę Piotrową. W niedzielę natomiast przewidziano, że odmówi modlitwę Regina Coeli, podczas której skieruje swoje słowa do wiernych zgromadzonych na majestatycznym placu Świętego Piotra, tworząc atmosferę pełną duchowego uniesienia. Kościół katolicki staje obecnie u progu nowej fazy swojego rozwoju, co jest związane z rozpoczęciem pontyfikatu przez Leona XIV. Jego wybór na papieża może być początkiem istotnej odnowy duchowej w ramach kościelnej wspólnoty. Już od pierwszych dni swojej papieskiej służby Leon XIV jasno komunikuje, że nie tylko zamierza podtrzymywać działania i kierunki wyznaczone przez swojego poprzednika, papieża Franciszka, ale również chce je rozwijać według własnych, starannie przemyślanych zasad. Nowa wizja Kościoła, którą proponuje, nie opiera się na hierarchicznej strukturze rozumianej jak zamknięta twierdza, lecz koncentruje się na wspólnocie, która ma być blisko ludzi. Istotą jego wizji jest głębokie zakorzenienie w Słowie Bożym oraz otwartość na autentyczny i zróżnicowany dialog. Dla Leona XIV nie ma wątpliwości, że Kościół powinien angażować się w miejsca, gdzie toczy się prawdziwe życie, a więc wśród tych, którzy doświadczają cierpienia, szukają nadziei lub próbują odnaleźć się w skomplikowanej rzeczywistości współczesnych wyzwań. W ten sposób papież pragnie, aby Kościół nie był postrzegany jedynie jako instytucja religijna, ale jako dynamiczna wspólnota niosąca wsparcie i duchową pomoc wszystkim potrzebującym, prowadząc ich ku głębszemu zrozumieniu w czasach pełnych niepewności i zmian.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.